Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj przechodzimy do rozdziału dwudziestego trzeciego Księgi Rodzaju i będziemy czytać o historii e, pogrzebu e, Sary i jak Abraham e, ustala e, z miejscowymi pierwszą wykupioną ziemię na własność.
A Sara żyła sto dwadzieścia siedem lat. Tyle było lat życia Sary. Sara umarła w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, w ziemi kananejskiej. Tam też przyszedł Abraham, aby odbyć żałobę po Sarze i opłakiwać ją. Potem Abraham wstał od swojej zmarłej i rzekł do Chetytów, mówiąc: Jestem u was osiadłym przybyszem, dajcie mi u siebie na własność grób, abym mógł wynieść z domu i pochować moją zmarłą. Chetyci zaś odpowiedzieli Abrahamowi tak: Słuchaj nas, Panie, Ty jesteś pośród nas księciem Bożym. Pochowaj więc swą zmarłą w najlepszym z grobów naszych. Żaden z nas nie odmówi ci grobu swego, abyś mógł pochować swoją zmarłą. Wtedy wstał Abraham i pokłonił się ludowi tego kraju, Chetytom.
Mhm. Tutaj cała ta historia dalej jest opisana, jak Abraham co chwilę się im kłania, co chwilę dyskutuje, <laughs> co chwilę właśnie jest jakby pokazana niesamowita taka cześć, szacunek, który Abraham okazuje rdzennym mieszkańcom tych ziem.
Tak, kilka razy. Mhm.
I to samo oni jemu, co jest takim, takim dialogiem, który się raczej nie zdarza dzisiaj.
Mhm. Aha.
W którym oni również, przecież ty jesteś księciem Bożym, co może oznaczać również jakby wielkim księciem tutaj naszych ziem.
Mhm.
Nikt, nic ci nie odmówimy. Nie? Jakby cała ta rozmowa jest takim pełnym szacunku, w, w atmosferze pełnego szacunku.
Mhm. Znaczy to, nas, to, to, to nam też pokazuje, że Abraham w, tej, w tym Kanaanie zyskał sobie taką przychylność wśród ludzi, prawda?
Mhm.
Że właśnie cieszył się szacunkiem, że ludzie patrzyli na niego właśnie z takim respektem. No, czytaliśmy trochę tych historii, że z Abimelekiem z-, zawarł przymierze, że miał tam, no, ratował Sodomę i Gomorę, prawda, i tamte okoliczne miasteczka. Więc Abraham na pewno był znany, na pewno, na pewno nie dało się o nim nie słyszeć, jeżeli ktoś mieszkał na terenach Kanaanu, ale można zobaczyć, że ten człowiek no, nie miał jakoś tak wrogów na tym te, terenie, ale raczej właśnie wzbudzał um, szacunek, nie? I, i myślę, że to cało, całokształt musiał być. Oczywiście ludzie też pewnie słyszeli o różnych doświadczeniach Abrahama. Pewnie Widzieli, że Bóg rzeczywiście jest z nim, że w, w tym wieku rodzi mu się jeszcze syn, że, że no, działy się przeróżne cudowne rzeczy w życiu tego człowieka, więc pewnie widzieli to błogosławieństwo, które jest, jest z nim, nie? I, i myślę, że z jednej strony jego postawa, z drugiej strony działanie Boga sprawiły, że no, ludzie patrzyli wokół niego tak, a nie, a nie inaczej.
Był bogatym człowiekiem, a nikt na niego nie napadł, aby złupić jego dobrodziejstwa, chociaż nie miał armii. I tak samo on.
Chociaż, chociaż, chociaż. Czytaliśmy w poprzednich, wiesz, rozdziałach, jak tam ratował tych sodomitów, że miał przynajmniej trzystu wojowników, nie?
W sensie, tak ja rozumiem, że to byli słudzy, którzy po prostu wzięli miecz. <laughs> Jakby ich głównym zadaniem nie było uczenie się sztuki wojny, ale raczej codziennie opiekowali się pasterstwem i dbaniem o, o cały obóz, ale w, no, byli mężczyznami i umieli coś tam jakoś się bić.
Mhm. No tak, tak.
Natomiast Bóg im w tym faktycznie błogosławił. I widzimy, że ze strony Abrahama, chociaż Abimelek się bał właśnie o to, bo Abraham wyrósł potężnie, u Abrahama nigdy nie było takiej ekspansywności militarnej, najazdu kogoś, tylko czysty handel, pełna pokora, szacunek i tym zdobył sobie właśnie uznanie u ludzi tych, tych ziem. I wydaje się właśnie, że ta, ta postawa pełna pokory, pełna szacunku, którą Abraham musiał się nauczyć, właśnie nie oceniać źle innych, <laughs> innych osób, ale patrzeć na nich jako na równych sobie, sprawiła, że, że nie miał wrogów.
Mhm, mhm.
Że nie miał wrogów.
Nowy Testament mówi, żeby drugich uważać za wyższych od siebie, prawda? I ta postawa, kiedy Abraham nawet kłania się przed nimi w takim geście szacunku, można, właśnie można zobaczyć tutaj, nie? Że on rzeczywiście poka- potrafił to po- pokazać, nie? Można się zastanowić, jak to jest w naszym życiu. Ja wiem, że czasami mogą nam przychodzić takie fragmenty do głowy z Nowego Testamentu, że wszyscy was będą prześladować, że wszyscy będą wrogami, tak, kiedy idziecie za, za Bogiem. I mogą to być takie trochę usprawiedliwienia, że nikt nas nie lubi i nikt nas nie szanuje. Ale z drugiej strony też Nowy Testament zachęca nas do tego, jeżeli to od was zależy, ze wszystkimi miejcie pokój. Zachęca właśnie nas do tego, żeby szanować innych ludzi, tak, żeby być solą dla, w, w tym społeczeństwie, w którym jesteśmy. I można zobaczyć, że Abraham, mimo swoich upadków, tak, bo nie był doskonały, można zobaczyć, że właśnie taką rolę w tamtym społeczeństwie, w zepsutym społeczeństwie Kanaanu, taką rolę pełnił. I, i ludzie w odpowiedzi no, mieli do niego szacunek.
Mhm.
Życzymy i wam, abyście właśnie mm, zyskali sobie szacunek u ludzi, ale również, żeby w waszym umyśle i sercu był szacunek do innych ludzi, bo to też czasem nie jest proste.
Hmm. <laughs> Zatem e, módlmy się o to, abyśmy potrafili właśnie wywierać dobry wpływ na otaczające nas społeczeństwo. Najpierw wy, później pomodlimy się my. Dobry Ojcze, dziękujemy Ci za to, że dajesz nam jakiś mm, zakres wpływów, że dajesz ludzi wokół nas. Dziękujemy za ludzi, których mamy w szkole, na studiach, za ludzi, którzy mamy w pracy, którą się zajmujemy, za listonosza, za ekspedientki, które spotykamy w sklepie, za sąsiadów. Panie, dziękujemy za te wszystkie osoby, którymi nas w jakiś sposób otoczyłeś. I Boże, chcemy prosić Ciebie, abyśmy mogli dobrze reprezentować Ciebie tutaj na, na tej ziemi, ale też prosimy, Boże, żeby ci ludzie mogli zobaczyć, że Ty działasz w naszym życiu. Żeby z jednej strony mogli zobaczyć, że my jesteśmy Twoimi naśladowcami, a z drugiej, że to Ty jesteś naszym Bogiem i Ty się troszczysz o nas i opiekujesz się nami. Panie, działaj według swojej woli w imieniu Jezusa. Amen.
Dziękujemy za waszą obecność. Życzymy wam miłego dnia. Dziękujemy za wasze wsparcie w postaci lajków, komentarzy, udostępnień. Miłego dnia wam życzymy.
Cześć.
Do zobaczenia.